Pan ich napoił wodą mądrości, tak ich umocnił, że się nie zachwieją, i na wieki ich wywyższy. Alleluja! W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Wydarzenia Wielkiej Nocy, które wciąż przeżywamy w liturgii, to duże wyzwanie dla naszej wiary. Nawet najbliższe Jezusowi osoby pogubiły się, gdy zastały pusty grób. Dziś usłyszymy historię spotkania zmartwychwstałego z Marią Magdaleną, która nie od razu rozpoznała swojego nauczyciela. Prośmy o łaskę otwartych oczu i czystych serc, abyśmy umieli rozpoznać przy sobie obecność przychodzącego Pana. Za wszystkie chwile zwątpienia i niewiary przepraszajmy miłosiernego Boga. Panie Jezu, ukazujący nam swoją łaskę, zmiłuj się nad nami. Chryste, objawiający się nam, mimo ciemności naszych grzechów, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, przyjmujący naszą tęsknotę za Tobą, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmił się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmił się nad nami, albowiem tylko Tyś jest Święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym. Chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, ty przez wielkanocną ofiarę Chrystusa dałeś swojemu ludowi zbawienie, udzielaj mu obficie Twoich darów, aby osiągnął pełną wolność i posiadł radość życia wiecznego, której pozwalasz mu kosztować na ziemi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z dziejów apostolskich. W dniu pięćdziesiątnicy Piotr mówił do Żydów: Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem i Mesjaszem. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? zapytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział do nich Piotr. I niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których Pan Bóg nasz powoła. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Ci, więc, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni i przyłączyło się owego dnia około trzech tysięcy dusz. Oto Słowo Boże. Pełna jest, <laughs> Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Słowa Pana są prawe, a każde jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski, pełna jest Ziemia łaskawości Pana. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Pełna jest Ziemia łaskawości Pana. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Pani, niech nas ogarnie Twoja łaska według nadziei pokładanej w Tobie. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, Radujmy się nim i weselmy. Alleluja. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, Nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie widziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus, niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego, panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej, Mario. A ona obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku, Rabbuni, to znaczy, mój nauczycielu, rzekł do niej Jezus, nie zatrzymuj mnie. Jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca, natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: Wstępuję do Ojca mego i Ojca Waszego, oraz do Boga mego i Boga Waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział? Oto słowo Pańskie. Przedstawmy miłosiernemu Panu wszystkie nasze sprawy. O dar świadectwa i wierności Ewangelii dla całego Kościoła, Ciebie prosimy. O pokój między narodami, Ciebie prosimy. O umocnienie dla prześladowanych z powodu wyznawania wiary, Ciebie prosimy. O nawrócenie dla prześladowców Kościoła, Ciebie prosimy. O łaskę oglądania Bożego oblicza dla naszych zmarłych Ciebie prosimy. O pokój serca dla nas wszystkich Ciebie prosimy. Boże, wysłuchaj nasze prośby i pomóż nam wypełniać Twoją wolę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże, wszechświata, bo z Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem Ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie Boże, wszechświata, bo z Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swoich wiernych i sprawa, by pod Twoją opieką zachowali otrzymaną łaskę i doszli do radości wiecznej przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami, w górę serca, dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i z martwych wstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Posanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię pańskie, posanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za Was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie, dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za Was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary, głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie Boże chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj Boże o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj Boże o tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, dziewicą Maryją, ze Świętym Józefem i Oblubieńcem, ze Świętymi Apostołami, Świętą Marią Magdaleną i wszystkimi świętymi którzy w ciągu wieków podobali się tobie abyśmy z nimi wychwalali ciebie przez twojego syna Jezusa Chrystusa przez Chrystusa z Chrystusem i w Chrystusie tobie Boże Ojcze wszechmogący w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków amen Nazywamy się dziećmi bożymi nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój Wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański. Niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. To baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzin, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Razem z Chrystusem powstaliśmy z, powstaliście z martwych. Szukajcie tego, co w górze, gdzie Chrystus siedzi po prawicy Boga, i dążcie do tego, co w górze. Alleluja. thank you Módlmy się. Wysłuchaj nas, Wszechmogący Boże, i przygotuj do wiecznego szczęścia serca Twoich wiernych, którym udzieliłeś wielkiej łaski Chrztu Świętego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Prośmy, by Boże błogosławieństwo uzdolniło nas do wpatrywania się w niebo. Ten ostateczny cel, do którego powołuje nas Bóg. Pan z Wami, Niech was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja. Bogu niech będą dzięki. Alleluja.